Tutaj, proszę państwa, mieszkamy.
Proszę.
Ale skąd musicie mieć chwilę spokoju? Przyjdziemy wieczorem, jak będziemy szli do Arkadii, dobra?
Nie ma gadania tam.
Ale mowy nie ma, no. Musicie nam pomóc się rozpakować, pojechać z nami po rzeczy moje, no. Mamy tutaj dwie walizy. Póki nie ma mamy. Nie lubię takich historii.
No to zgoda.
Na razie jeszcze nie mamy klucza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, teraz jest to już na pewno moja żona. Ale to pani nam wywróżyła.
Tak tylko, że pan wybaczy. Nie widziałam pana trzy dni, więc nie mogłam panu powiedzieć. Mamy kupca na ten domek. I sam pan rozumie, że mieszkanie musi być wolne.
Zaraz, zaraz. To co my mamy zrobić?
No tego to ja już nie wiem. Znajdzie pan gdzie indziej.
Nie ma co gadać, nawet nie ma z kim. Lepszego numeru im pani nie mogła wykręcić. Niech pani da te walizki.